Keep rollin', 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 rollin'. Siema ludzie, witam Was na kanale motoryzacyjnym Easy Rollin'. Ja mam na imię Olo, prawie na imię, ksywa. I jestem tutaj panem i władcą. Kręcę, montuję, filmuję, podkładam muzykę, no i oczywiście gadam. Co będziecie mogli zobaczyć na tym kanale? Między innymi takie bryki. Prezentuję tutaj auta z Ameryki, klasyki, egzotyki i wszystko co najlepsze i najciekawsze i najbardziej dynamiczne w motoryzacji. Chciałbym, żeby ten kanał był troszkę inny i troszkę bardziej ekscytujący od wielu innych kanałów YouTube'owych, które możecie zobaczyć. Nie chcemy słuchać o oczywistościach. Co z tego, że powiem, że ten samochód ma taką fajną ergonomię. Łatwo tutaj się steruje wszystkim. Kogo to interesuje? Ludzi interesuje to. Uhu, yeah! America! Dlatego u mnie będą super ujęcia filmowe i dużo emocji w tym stylu. Jestem teraz w tunelu, więc mogę zrobić to.
Alright, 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 alright.
Idziemy się nim przejechać? Wydechy. Wygłupy.
Mam na imię Camaro SS, przybywam tu z innej galaktyki, by ratować twój słaby kanał YouTube.
Ale będzie też trochę merytoryki, bo zza koła kierowniczego będę opowiadał Wam o tym, jak te samochody się prowadzą. Będę pokazywał szczegóły wykonania i wiele, wiele innych. Zapraszam Was do subskrybowania, naciskania guziczka dzwonka. Zapraszam Was do śledzenia mnie na wszystkich możliwych portalach społecznościowych i wchodzenia do sklepu easyrollin.pl. SUBSKRYBUJCIE i widzimy się w filmach. Yo! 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 Jeszcze. Taki nieudany moonwalk. <laughs> Nara. To jest interesujące!